Nowoczesny zestaw do podnoszenia kontenerów to zaawansowane rozwiązanie zaprojektowane z myślą o szybkich i bezpiecznych operacjach załadunkowych. Zestaw składa się z czterech niezależnych podnośników hydraulicznych, szafy sterowniczej, pilota zdalnego sterowania oraz szybkiego zestawu okablowania, co zapewnia pełną kontrolę nad całym procesem podnoszenia. Dzięki maksymalnej sile podnoszenia osiem ton na jednostkę, łącznie trzydzieści dwie tony, system ten doskonale sprawdza się w zakładach przemysłowych, magazynach i fabrykach obsługujących kontenery. System znacznie poprawia efektywność załadunku i rozładunku kontenerów, redukując czas potrzebny na te operacje nawet o kilkadziesiąt procent. Dzięki możliwości pracy synchronicznej lub pojedynczej, operatorzy mają pełną elastyczność działania dostosowaną do aktualnych potrzeb. Użytkowanie systemu pozwala zminimalizować przestoje oraz zwiększyć tempo pracy bez kompromisów w zakresie bezpieczeństwa. Więcej informacji znajdziesz w opisie filmu.